Rozdział dwieście trzynaście, składki zdrowotne. Składki zdrowotne to jest dotacja, sto procent z dotacji, nie ma wkładu własnego. dwieście czternaście, tutaj mamy co? Mamy okresówki i mamy nasze celówki, czyli dotacja, rozliczamy ją bez wkładu własnego zgodnie z poniesionymi kosztami, no i celówki własne również zgodnie z poniesionymi kosztami. Rozdział dwieście piętnaście. Mamy dodatki mieszkaniowe. Na początku roku u mnie jeszcze był bon energetyczny, który trzeba było jeszcze zakończyć. Jeżeli ktoś miał bon energetyczny, trzy procent od wypłaconego świadczenia, a dodatki mieszkaniowe zgodnie z planem, zgodnie z wykonaniem, wkład własny.